Dzień dobry Państwu. Do kliniki Pro Ortodont trafiłem 4 lata temu. Szukając kliniki, która spełniłaby moje oczekiwania, czytałem opinie internautów i te bardzo pozytywne opinie sprawdziły się w 100% w rzeczywistości. Moje pierwsze spotkanie, konsultacja z dr Arletą Nawrolską skutkowało przygotowaniem planu leczenia moich zębów, które odbywało się w niezwykle komfortowych warunkach przy wsparciu najwyższej technologii i najlepszej wiedzy specjalistów kliniki. Poza mną, oczywiście, co jest dla mnie niezwykle istotne i ważne, leczy się moja rodzina. Wszyscy odwiedzamy klinikę regularnie i jeśli chcecie mieć Państwo piękny uśmiech i naprawdę zdrowe zęby, swoje, jak również całej swojej rodziny, to zapraszam do odwiedzin kliniki Pro Ortodont, która mieści się na Ochocie na ulicy Filtrowej. Szczerze polecam. Bartek Topa.